Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak można wykorzystywać edukacyjną wersję Minecrafta do nauczania programowania. Film, który już chciałem zrobić bardzo dawno i, i w końcu się udało, albo uda za chwilę. Także przechodzimy do dzieła bez przedłużania. Otw- otwieramy Minecrafta. I tak, po pierwsze musimy stworzyć świat. Nowy świat, tworzymy kreatywny, płaski i jeszcze sobie damy idealną pogodę. Świat kreatywny oznacza, że będziemy mieli nieskończony dostęp do wszelakich zasobów, a płaski oznacza, że nie ma żadnych gór, rzek, drzew i tak dalej. Po prostu wszystko jest, jak wskazuje sama nazwa, płaskie. Już nam się świat generuje. Chwilkę jeszcze poczekamy. OK. I jesteśmy na naszym płaskim świecie. I żeby móc w edukacyjnej wersji Minecrafta kodować, trzeba nacisnąć literę C, która przenosi nas do konstruktora kodów. I tutaj pokażę Wam najpierw kilka wcześniej przygotowanych programów. Pierwszym jest flaga, flaga naszego kraju, flaga Polski. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w praktyce, jak ten program zostanie wywołany w Minecrafcie. Ale chciałbym, żebyście rzucili okiem jeszcze tutaj na lewą stronę, gdzie widzicie elementy, z których można programować w tym języku Microsoftowym, który nazywa się MakeCode. Działa to i wygląda bardzo podobnie jak Scratch, czyli łączymy ze sobą, tak jak puzzle, poszczególne elementy w logiczną całość. I na początku mamy elementy takie związane typowo z Minecraftem, typu bloki, moby, agent, którego później Wam pokażę, rozgrywka, pozycje, a dalej dochodzą rzeczy już typowo programistyczne, takie jak pętla, logika, warunki zmienne. Dalej mamy jeszcze funkcje, czy na przykład tablice. I teraz uruchomimy sobie ten program, klikamy play, wchodzimy na czat i na czacie muszę napisać flaga. Flaga dlatego, że tak sobie zdefiniowałem w swoim programie, ale to może być cokolwiek innego. Ważne, że musicie wpisać to, co zdefiniujecie sobie wcześniej w programie.
I jak widać, po napisaniu flaga powstała nam piękna flaga Polski, biało-czerwona, i to jest zadanie takie na początek, na pierwsze zajęcia bądź na, na, bądź na pierwsze tygodnie zajęć. Jeśli flaga Polski jest dla uczniów bardzo prosta, a chcielibyście, żeby zrobili coś trudniejszego, dokładnie związanego z tym zadaniem, to możecie na przykład poprosić waszych uczniów o stworzenie flagi w konkretnych rozmiarach albo o stworzenie trudniejszej flagi niż nasza Polska, na przykład flagi Grecji, która jest już dużo bardziej skomplikowana. Kolejną rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, jest basen. Już go sobie tutaj odnajdujemy. Basen. Podobnie jak wcześniej składa się z dwóch takich elementów związanych z blokami, ale później dochodzi nam jeszcze pętla, dzięki której w basenie pojawią się zwierzęta. A to jest to miejsce, w którym definiujemy, w jaki sposób będzie się uruchamiał ten nasz program, co będziemy musieli napisać na czacie. No i teraz będę musiał napisać basen, ale mogłoby to być jeden, dwa, czyli dwanaście, mogłoby to być Seba albo cokolwiek innego. My wrócimy do basenu. Seba. Znowu klikamy play, czyli uruchom. Lecę na ziemię, uruchamiam czat, wpisuję basen. Mamy to, czyli ściany, woda i w środku trochę zwierząt. To też projekt, który w ciągu pierwszych tygodni uczniowie są w stanie zrealizować. Podobnie jak flaga, można przygotować kilka ekstra wyzwań i zadań z tym związanych, chociaż nie jest to temat, nad którym na pewno, nad którym można by siedzieć godzinami. Więc teraz pokażę Wam coś, nad czym można już siedzieć godzinami i co jest minigrą, minigrą, którą nazywamy albo Agent Kart, albo Agent Race, albo wyścig agentów. I tu program już jest nieco bardziej zaawansowany, nieco bardziej skomplikowany, bo składa się nie z jednego, a z kilku elementów. Jeśli spojrzymy na to z perspektywy tego języka blokowego MakeCode, ma też dodatkowe pętle, ma warunki, więc jest to nieco bardziej skomplikowane i daje też już dużo możliwości, dużo więcej swobody uczniom na to, jak będzie wyglądał efekt końcowy ich projektu, co, co jest bardzo ważne w nauczaniu, żeby dać możliwość pewnej swobody i zrealizowania własnego pomysłu, własnej koncepcji. Klikamy play.
I po pierwsze tworzymy planszę. Więc wpisuję na czacie plansza. Muszę tutaj stać w jednym miejscu, dopóki ta plansza nam nie powstanie, z tego względu, że całość tworzy się względem pozycji, w której ja aktualnie stoję, ale wyświetliło się już gotowe, co oznacza, że nasza plansza jest gotowa. I ideą gry jest to, żeby ścigać się od startu do mety. W tym przypadku tutaj jest start, na, po drugiej stronie jest meta i dodatkowo mamy przeszkody. A ścigać będziemy się wspomnianymi na początku agentami i agenty, agent to są agenci. To są takie specjalne postaci, specjalne moby, które są dostępne właśnie w wersji edukacyjnej. I agenta można sobie przywołać albo wykorzystując program, albo nasz ekwipunek. I ja właśnie skorzystam z ekwipunku, czyli dodałem sobie tutaj agenta i teraz lecę na dół i umieszczę go tutaj na początku. Jest agent. I mój program został przygotowany w taki sposób, że jeśli napiszę start, to nasz agent zacznie poruszać się do przodu. Jeśli napiszę stop, to go wyłączam, przestaje iść. I dodatkowo mogę go obracać o dziewięćdziesiąt stopni w lewo bądź w prawo, czyli on cały czas idzie do przodu, dopóki go nie zatrzymam i podczas tego poruszania się do przodu mogę nim skręcać, dzięki czemu mogę omijać przeszkody. Więc zaczynamy. Piszemy start. Nasz agent idzie, spróbujemy teraz skręcić. O, coś nam się zablokował. Jeszcze raz uruchomimy program. Start. Jest, idzie agent. Wszystko jest ok teraz. Dodatkową rzeczą, która jest tutaj zaprogramowana, jest to, że jeśli agent wejdzie w przeszkodę, to cofa się o trzy pola.
Co mogliście przed chwilą zobaczyć? Oj, przez przypadek nacisnąłem C. Chciałem nim skręcić, więc lepszą literą do skręcania będzie coś innego niż, niż C, wszystko inne. No i teraz przez to, że wszedłem do programu, to nasz agent się zatrzymał, ale możemy go z powrotem uruchomić, wpisując start i on dalej sobie idzie. I teraz go zatrzymamy. I idea jest taka, jak wspomniałem na początku, żeby nasz agent doszedł do mety. No i największa frajda jest ze ścigania się z innymi graczami, bo w edukacyjnej wersji Minecrafta można łączyć się na jednym świecie i wtedy wspólnie się ścigać na takim świecie i grać też w inne minigry, bawić się w inne rzeczy, które wspólnie sobie przygotujemy naszym programem. I to jest przykład takiej rzeczy, którą robimy z uczniami, kiedy już złapiemy sobie trochę podstaw i możemy ich wrzucać na głębszą wodę, dawać dużo swobody i, i podpowiadać w poszczególnych elementach, jak się zachować, co, co zrobić, w jaki sposób podejść do rozgryzienia konkretnych problemów. A na koniec chcę wspólnie z Wami zrobić jeszcze jeden projekt od początku, czyli jeszcze raz klikam literę C, nowy projekt, nazwę go sobie dom, bo zrobimy rzeczywiście dom. I ja chcę pisać na czasie, na czacie dom, żeby ten nasz projekt się uruchomił, nasz program. Wchodzę w kategorię bloki i mój dom będzie z drewna, deski dębowe, powiedzmy będzie szeroki na dziesięć bloków, długi też na dziesięć, a wysoki zrobimy go na osiem. Wpisuję tutaj siedem, dlatego że te współrzędne, które widzicie, to jest odległość od nas i on się zacznie budować na wysokości zero, a skończy na siedem, więc będzie z ośmiu bloków. I tutaj dodatkowo zmieniam sobie na pusty środek i przetestujemy, czy powstanie nam taka duża kostka dziesięć na dziesięć bloków z pustym środkiem. O, przychodzi noc, ale noc nam nie straszna. Musimy wpisać dom. Co już się dzieje? Ok, powstała kostka. Czy jest pusta w środku? Jest, czyli jakaś namiastka domu jest, super. Ale my sobie dodatkowo jeszcze zaprogramujemy dwie rzeczy.
Dodamy tutaj okna, a w zasadzie jedno duże okno sobie zrobimy tak treningowo i zrobimy je na takiej wysokości pięć, od trzech do pięciu, a tutaj będzie szerokie. Takie nowoczesne okno. Zobaczmy. Tworzę nowy dom, tamten traktuję treningowo, nie trzeba robić w tym samym miejscu. Jest super okno. O, i dom jest w powietrzu przez to, że ja nie stałem na ziemi, jak uruchomiłem program, ale ostatni zrobimy już na ziemi i dodamy jeszcze dach. Dach taki zwykły, prosty, płaski dach z innych desek, z czarnego dębu tym razem. Więc musi być na wysokości jeden wyżej niż czubek naszego domu, niż ostatnie piętro. I chcę też, żeby wychodził trochę poza krawędź naszego domu. Zobaczmy, czy to się uda. No, myślę, że tak. Czyli mamy dom z dachem i z jednym dużym oknem. Oczywiście tu można by robić dalsze rzeczy, więcej okien, drzwi, dodatkowe elementy w środku, dach też może być bardziej skomplikowany, na przykład może mieć kształt piramidy, ale chciałem Wam tutaj pokazać samą ideę i sposób programowania, łączenia elementów, jak to wygląda, jak, jak to się dzieje. I bardziej zaawansowani uczniowie, starsi uczniowie mogą też kodować z wykorzystaniem nie samego języka MakeCode, ale też w JavaScriptie i w Pythonie. I co jest fajne, to jeśli napiszemy sobie jakiś program w MakeCode, czyli blokowo, i klikniemy na JavaScript, to ten program automatycznie przerobi nam się na JavaScript. Jeśli wybierzemy Pythona, to program przerobi nam się na Pythona. I zaraz zobaczymy, czy nam zadziała. Klikniemy play i powstał nam piękny dom w powietrzu po uruchomieniu Pythona. Teraz nic ekstra nie, nie pisaliśmy w Pythonie i można oczywiście pisać od zera. Jeśli mamy jakiś problem, możemy coś sobie zrobić w blokach i, i przerobić na, na Python. Ale świetne jest to, że oprócz właśnie zwykłego języka blokowego mamy też możliwość pracy i nauki w JavaScriptie i w Minecrafcie.
I to by było tyle, jeśli chodzi o, o pokazanie takiej bardzo podstawowej idei i tego, że można w świetny sposób wykorzystywać edukacyjną wersję Minecrafta do, do nauki programowania. Ja uwielbiam to narzędzie, uwielbiam pracować z dziećmi na Minecrafcie, bo dla nich też to jest świat, narzędzie, które znają, które lubią i mają ogromną frajdę podczas nauki i, i kiedy powstają ich efekty końcowe, kiedy mają gotowy projekt, widzą efekt tego, nad czym spędzili trochę minut, a czasami godzin lub tygodni, daje im to dużą satysfakcję i bardzo polecam. I w ten sposób chciałbym zakończyć, także dziękuję i do zobaczenia.